Cześć, z tej strony Kubson. Witam. Po tej ostatniej akcji z tymi maskami, z tymi mieczami, po prostu ludzie zaczęli się interesować moimi propami, które mam. I co było bardzo ku mojemu zdziwieniu <laughs> dziwne, że niektórzy zaczęli się interesować młotkiem Thora, którego mam już dość długi czas i dopiero w tej chwili: ty Kubson, no pewno powiedz, skąd ty to masz? Tak więc dzisiaj postaram się zrobić odcinek typu tanie, ale ładne propy z dziurą. <laughs> Wiecie co, bo ja tym młotkiem gwoździe wybijałem, to tutaj myślałem, że to twardszy materiał i się zrobiła dziura. I takim słowem wstępu na temat tego tutaj młotka, hello there.
General Kenobi.
Jest bardzo ładnie wykonany. Ja wam tutaj zbliżę tak fajnie, no nie, żeby tutaj się fokus ustawił. Zobaczcie, tekstura tego młotka, materiał, z którego to jest wykonane, tutaj wszystkie detale są bardzo fajne. Rączka troszkę gorzej tutaj wypada, no ale tutaj też nie chodzi bardziej, nikt nie będzie też do tego przychodził i tak się patrzył, ej Szobek, bo to jest jakoś dziwnie wykonane. Ale jest bardzo fajnie zrobione, na końcu oczywiście zakończenie rękojeści i skórzany pasek. Młotek jest też bardzo fajny z tego względu, że nie jest lekki. Nie jest lekki, nie jest to jakiś głupi plastik, jest to jakiś odlew z czegoś twardego, słuchajcie. Ja sobie też wcześniej tak z ciekawości tutaj do środka zajrzałem. Ja z tego, co sobie przypominam, kupiłem go w bardzo fajnych pieniądzach. Zapłaciłem, ostatnio mówiłem, że 17 dolarów, ale coś mi świta, że kupiłem go za około 75 zł, czyli to będzie tak około chyba 20 dolarów, 20 parę, no nie? Plus przesyłka oczywiście. Dlatego, oprócz tego, że zaprezentowałem wam ten mój młotek, który posiadam, to mam też kilka aukcji na eBayu, które by ewentualnie mogły was zainteresować, jeżeli jesteście chętni, żeby sobie taki młotek, żeby stał, ładnie wyglądał, zakupić. Ewentualnie jeżeli jesteście cosplayerami czy coś w tym stylu, to do propów. To znaczy, jeżeli chodzi o propy, to ten młotek naprawdę nie trzeba brać jakiś kurde robić z kartonu, bo to brzydko wygląda. Nie polecam. Wiem, że to po kosztach, ale nie polecam nadal. Dlatego zobaczcie, tutaj jest jakieś takie, o, a propos cosplaya. Tutaj jest jakiś młoteczek, tutaj też jest jakiś, ale to jest zupełnie, zupełnie coś innego, zdjęcia wzięte z internetu, bo ten młotek to nie jest ten młotek. Ten młotek, zobaczcie, widać, że to jakiś taki biedny plastik. Rączka też jakaś taka, mi się wydaje, że to po prostu to nawet to nie będzie miłe w dotyku, więc tutaj taki młoteczek za 10 dolarów odradzam jak najbardziej. Lećmy do kolejnej aukcji. Zobaczcie, tutaj już jest coś lepszego.
I to zdecydowanie <clears throat> mógłbym Wam polecić. Nie wiem, jaki to jest materiał. Halo, jest tutaj napisane, jaki jest materiał? Nie ma, ale no jest napisane Thor, Ragnarok, replika. Wiecie, Thor też miał z każdego filmu na film inny młotek, inna rękojeść bardziej, bo góra się tak bardzo nie różniła. Różniło się to. Różniło się to, różnił się ten pasek, zakończenie. Ten młot akurat jest z Thora drugiej części, Dark World. Ten młotek, tak jak widzicie na zdjęciu, może nie jest super jakości, ale wydaje mi się, że to jest dość znośne jak za taką cenę 11 dolarów. W dalszej kolejności mamy kolejną replikę Thora Ragnaroka, młotka. I zobaczcie, to chyba jest to samo, albo no czymś się jednak musi różnić, bo ta cena jest inna. Widzę, że pasek jest taki bardziej <laughs> zamszowy. I jakiś taki duży ten młotek jest, chyba za duży, bo tak jak się trzyma, zobaczcie, jak się tutaj trzyma, to macie całą rękę tutaj, to znaczy całą rękojeść w pięści, no nie? W ręku. A ten bolec tutaj, jak to trzyma, to tak jakby to było takie. No bueno. Tutaj mówimy stanowczo nie. Tutaj to jest, wiecie co, to jest młotek z tej serii, z której ja mam hełm Ironmana i też wkrótce będę miał hełm Black Panther. To jest Marvel Legends i zobaczcie, jak to wygląda. No ten młotek, mimo tego, że oficjalna replika, słuchaj. Zobaczcie, na tych zdjęciach być może, o ładnie, no nie, tutaj sobie patrzycie, jakie kurcze detale, fajne, fajne. Tutaj te napisiki u mnie są również, ale tekstura tego młotka mi się nie podoba. Zdecydowanie jestem bardziej takim fanem takiego, wiecie, znoszonego już materiału, no nie, wiecie o co chodzi, niż takiego na świeżo zrobionego jakby nówka sztuka. Ale jaki tutaj jest problem? Hasbro oczywiście. Jaki tutaj jest problem? To jest plastik i to jest brzydko wykonane z takiej racji, że bęk. Pokazuję wam palcem na otwór na baterię. To jest młotek elektryczny. Tutaj mam jeszcze jedną aukcję, która bardziej pokazuje ten młotek, jak to wygląda, jakie ma efekty, co w ogóle robi. Jest to plastikowe, jest to lekkie, jest to nieprzyjemne, jeżeli chodzi o prop. O, i to jest dokładnie ten młotek. Zobaczcie, na poprzedniej aukcji on kosztował 276 zł, tutaj kosztuje 370, no prawie 100 zł więcej, ale tutaj domyślam się, że to jest nowe, jest to z pudełkiem, jest to ze wszystkim. Zobaczcie, jako tako młotek wygląda fajnie, tyle że robi jakieś takie dziwne efekty. Tutaj ma dziurkę na prawie środku, na środku młotka, gdzie jest głośniczek, który robi jakieś biedne efekty z biednego głośnika, pioruny czy nie wiadomo co. Tutaj, jak widzicie, na tym zdjęciu, o, nie ma tego przybliżenia, jest. Na tym zdjęciu ten taki grawer wygląda dość fajnie, natomiast później, jeżeli się go uderzy, coś się włączy, no świeci się tak jak jakaś pała. No nie polecam, nie polecam, mimo tego, że to jest oficjalna replika, to oficjalna. To wydaje mi się, że lepszym sposobem by było kupić sobie po prostu coś takiego jak ja mam. I speaking of, proszę bardzo, znalazłem ten sam młotek, który ja mam, tyle że no tutaj już kosztuje znacznie więcej. Ja to kupiłem też x lat temu, więc wtedy też, wiecie, jakaś taka promocja, żeby się lepiej to wszystko sprzedawało. To jest dosłownie to samo, co ja mam. Jest to identyczne. Tak, to jest ten młotecek. To jest ten młotecek, tutaj jest to samo zakończenie, zobaczcie nawet tutaj sami, zobaczcie. No po prostu to samo. Jestem zdziwiony, halo Focus. Jestem zdziwiony, że udało mi się znaleźć to samo, co mam ja. Ze Stanów Zjednoczonych. O proszę, ja to miałem z Chin. Ja to miałem z Chin i to mi leciało, kurde, dość długo. No, o Jezus, ale jak już przyszło, to byłem tak zadowolony, że szok. No i na koniec dla zagorzałych fanów, którzy z domu chcą sobie zrobić muzeum. Proszę bardzo, mamy coś takiego za 17 200 zł. Mamy <clears throat> młotek, który jest prawdopodobnie nie z plastiku, tylko naprawdę już z jakiegoś fajnego materiału. Do tego macie jakieś, kurde, tutaj jakiś pedestiał, czy jak to się nazywa, kurczę, statua. Zobaczcie, 1,30 m statua. I to, kochani, by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film jakoś Wam rozwiał wszystkie pytania odnośnie młotka. Mam też nadzieję, że niektórym z Was pomogłem, jeżeli chodzi o wybór młotka na propa, czy tam, żeby sobie stał, ładnie wyglądał. I to wszystko. I słuchajcie, jeszcze taka jedna informacja. Ostatnie 2 dni, żeby sobie zakupić koszulkę Kubson Limited. Link oczywiście w opisie. No i tutaj, i kupując koszulkę automatycznie bierzecie udział w konkursie, gdzie do wygrania jest Twoje nazwisko, imię i nazwisko na moim samochodzie w ramach wdzięczności za to, że wspieracie moją działalność. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Elos.